Opowiem Wam dzisiaj, jak się tworzy czekoladę. Dostawa ziaren, transport i odbiór surowych ziaren kakaowca.
Cześć.
Cześć. O, nareszcie towar przyjdzie.
Trzymaj. Powodzenia.
Порядок. Винсент.
No to mamy nasze dzieło. Sortowanie kakaowców to proces selekcji ziaren kakaowca polegający na oddzielaniu dobrych, pełnowartościowych ziaren od uszkodzonych, spleśniałych lub zanieczyszczonych. Podaj jakieś pudełko. To jest za duże. Nadal za duże. W sam raz. Oczyszczenie. Oddzielanie zanieczyszczeń takich jak kamienie czy resztki roślinne. I jest czyste. Debakteryzacja. Usuwanie bakterii przez parowanie lub inną metodę dezynfekcji. No. Prażenie. Podgrzewanie ziaren, aby uwolnić aromat i poprawić ich smak. Śrutowanie. Rozdrabnianie ziaren na mniejsze kawałki. Kakaowy gryz. Odwiewanie. Oddzielanie łusek od ziaren kakaowca za pomocą strumienia powietrza.
Mielenie – przekształcanie ziaren na masę kakaową.
Piotrek, włączaj!
Tłoczenie – oddzielanie masła kakaowego od suchej masy, kakao w proszku. Mieszanie i rafinacja – dodanie innych składników, cukier, mleko i ich dokładne wymieszanie.
I troszeczkę cukru. No. To ty tu mieszaj, a ja pójdę.
Konszowanie – długotrwałe mieszanie i podgrzewanie, które nadaje czekoladzie gładką konsystencję i smak. Temperowanie – podgrzewanie i schładzanie masy, aby uzyskać odpowiednią strukturę kształtu. Formowanie i chłodzenie – wlewanie masy do form i schładzanie, aby utworzyć gotowy produkt.
Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli się spodobało, to dajcie lajka.